Cześć, witam Was w Kuchni Kuriera. Dzisiaj zrobimy zapiekanki. Wiem, że robiłem je już na poprzednim kanale, ale dzisiaj będą trochę inne i to jest kanał, w którym gotuję, testuję. Także chciałbym, żeby pojawiły się także i tutaj. Także zaczynam robić. Tutaj potrzebny mi jest do tego starty ser, pieczarki, bagietka długa, cebula, no i prażona cebulka jeszcze na górę. Wleci ketchup, już mówiłem chyba. No i co, działam, pokroję najpierw pieczarki w kostkę, później cebulę, cebulkę, usmażę to, nałożę to jako farsz na bagietę, posypię serem. Nie wiem, czy to ser nie będzie na dole i na górze, jeszcze, jeszcze nad tym myślę. No i co, biorę się za robotę. No jak widzicie, tutaj cała woda odparowała, została tylko cebulka i pieczarki, tego dużo naprawdę jest, ale dzisiaj podzielę się z sąsiadami i zobaczymy, czy będzie im smakować, czy nie. Na bagietki wcześniej dałem delikatnie keczupu i trochę sera, po prostu troszeczkę tak, żeby fajnie y, razem się połączyło. Idę już po farsz. Farsz już mamy tutaj nałożony, teraz tylko jeszcze ser tarty i możemy wkładać do piekarnika. No i tak już wyglądają przed włożeniem. Wkładam do piekarnika, czekam aż się ładnie zapieką, później dam jeszcze trochę tej cebuli prażonej i można będzie jeść. Oczywiście jeszcze ketchup leci. Nic trudnego, zwykła zapiekanka, ser, pieczarki, cebula, ketchup i cebula prażona. Ale wolę to zjeść, niż mam jechać na plażę dzisiaj i tam znowu jeść currywursta. Jak mam ochotę na takie coś niezdrowego, fast foodowego, to sobie wolę sam zrobić. No i mamy proste, chwila roboty, zapiekanka gotowa. Jak widzicie, wygląda apetycznie. Parę składników i zapiekanka jest. Czy dobra? No na pewno dobra, co tu może być niedobrego? Spróbuję wersji bez tej cebuli. Ludzie, słuchajcie, gdzie te currywursty, gdzie te frikadele? Żadnego podjazdu nie mają do naszej zapiekaneczki pysznej, dobrej. Może nie naszej, ale, ale w Niemczech ciężko o takie zapiekanki, a można je prosto samemu zrobić i mieć przepyszny obiad. Oczywiście nie codziennie, ale raz na jakiś czas, czemu nie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.